Na wyspie Sodor był piękny poranek. Odświętne ubranko Tomka lśniło w promieniach słońca, gdy ten z Anią i Klarą przemierzał radośnie swoją trasę. Był bardzo z siebie zadowolony. Witaj, Tomku, zagwizdał Piotrek. Wyglądasz wspaniale. To prawda, chwalił się Tomek. Niebieski to jedyny odpowiedni kolor dla lokomotywy. No, nie wiem, mnie podoba się mój brązowy lakier, powiedział Tobik. Ja zawsze byłem zielony, też nie chciałbym być innego koloru, dodał Piotrek. W każdym razie, sapnął Tomek, niebieski to jedyny kolor dla naprawdę użytecznej lokomotywy. Wszyscy to wiedzą. Piotrek nie powiedział, uśmiechnął się tylko do Tobika. Później Tomek odpoczywał, kiedy nadjechał Piotrek. Wielki zsyp napełniał jego wagony węglem. Tomek dalej zachowywał się niegrzecznie. Ostrożnie, ostrzegł, uważaj z tymi głupimi wagonami. Dalej, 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 mamrotały wagony. A tak przy okazji, mówił dalej Tomek, te zapory nie wyglądają mi na zbyt bezpieczne. Ostatni ładunek został zrzucony. Pomocy, krztuszę się, zawołał Tomek. Wyciągnijcie mnie stąd! Piotrek zmartwił się, ale nie mógł powstrzymać się od śmiechu. Piękne, błękitne ubranko Tomka było pokryte pyłem węglowym od komina po pojemnik na węgiel. Ha, ha, chichotał Piotrek. Teraz nie wyglądasz na naprawdę użytecznego, Tomku. Wyglądasz brzydko. Nie jestem brzydki, zakaszlał Tomek. Zrobiłeś to specjalnie. Wyciągnij mnie stąd. Wymycie Tomka trwało tak długo, że spóźnił się do kolejnej pracy. Tobik musiał zabrać Anię i Klarę. Biedny Tomek, szepnęła Ania do Klary. Były bardzo zmartwione. Tego wieczora w Domkowie Tomek miał zły humor. Tobik sądził, że to był świetny żart. Tomek był zły, że Tomek myślał, że pobrudził jego ubranko specjalnie. Jak naprawdę użyteczna niebieska lokomotywa może stać się hańbą dla kolei grubego zawiadowcy. Następnego dnia Tomek miał lepszy humor, obserwując, jak Piotrek wiezie swoje wagony z węzła. Wagony były ciężkie, a Piotrek zmęczony.
Napij się, powiedział jego maszynista, lepiej się poczujesz. Zbiornik z wodą stał na końcu bocznicy z niebezpiecznymi zaporami. Nagle Piotrek zdał sobie sprawę, że nie może się zatrzymać. Zapory też go nie zatrzymały. Ojej! Jęczał Piotrek, pomocy! Zapory złamały się i Piotrek znalazł się po koła w węglu. Tomek musiał jechać, ale widział wszystko. Teraz Piotrek też dostał nauczkę, chichotał do siebie. Tego wieczora obie lokomotywy pogodziły się. Nie spowodowałem twojego wypadku specjalnie, Tomku, szepnął Piotrek. Naprawdę. Oczywiście, odpowiedział Tomek. I przepraszam, że byłem niegrzeczny. Twoje zielone ubranko znowu wygląda wspaniale. W przyszłości obaj będziemy bardziej ostrożni z węglem. Edek był coraz starszy. Jego łożysko było zużyte i stukało w trakcie jazdy. Wiózł na targ puste wagony do przewożenia bydła. Słońce świeciło, ptaki śpiewały, ale Edka czekały kłopoty. Naprzód, naprzód, sapał. Oj, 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 wołały wagony. Edek sapał i brzęczał, a wagony stukały. W pobliżu pasło się kilka krów. Nie były przyzwyczajone do pociągów. Zdenerwowały się hałasem i dymem. Kiedy Edek je mijał, przewróciły ogrodzenie i wbiegły na tory. Łącznik został przerwany i kilka wagonów stanęło. Edek poczuł szarpnięcie, ale nie zwrócił na nie uwagi. Był przyzwyczajony do wagonów. A niech to, pomyślał, czy te wagony nie mogą jechać spokojnie? I zanim on czy jego maszynista zorientowali się, co się stało, byli już na następnej stacji. Kiedy Gabryś i Henio dowiedzieli się o wypadku, śmiali się i przechwalali, jak można było pozwolić krowom na uszkodzenie pociągu. Nam nie ośmieliłyby się tego zrobić, już my byśmy im pokazali. Tobik był zły. To nie twoja wina, Edku. Oni nigdy nie spotkali krów. Ja tak i wiem, że potrafią sprawiać kłopoty.
Kilka dni później Gabryś przejeżdżał przez stację Edka. Puf, puf, pamiętaj o krowach! Szybciej, szybciej, sapał Gabryś. Nie hałasuj tak, nie hałasuj tak, zrzędziły jego wagony. Przed nimi ciągnęła się długa nitka torów. W oddali był most. Gabrysiowi wydawało się, że coś jest na moście. Jego maszynista też tak sądził. Stój, Gabrysiu, powiedział i zamknął dopływ pary. Ho! Powiedział Gabryś, to tylko krowa. Sio, sio! Wolno podjechał do mostu, ale krowa nie chciała odejść. Zgubiła swojego cielaczka i czuła się samotna. Mu, powiedziała smutno. Wszyscy próbowali ją odgonić, ale ona nie chciała sobie pójść. Nadjechał Henio. Co to jest? Krowa? Zaraz ją przegonię. Odejdź, odejdź. Mu, powiedziała krowa. Henio cofnął się nerwowo. Nie chce zrobić jej krzywdy. Na następnej stacji kierownik pociągu Henia powiedział o krowie i ostrzegł nastawniczego, że tory są zablokowane. To na pewno Mućka, powiedział bagażowy. Jest tu jej cielak, gotowy na targ. Piotrek go tam zawiezie. Na moście Mućka bardzo się ucieszyła z widoku cielaczka, a bagażowy ich odprowadził. Ani słowa, zachowaj tajemnicę, szeptali do siebie Gabryś i Henio. Było im trochę głupio. Ale wkrótce historia się roz... No, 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 chichotał Edek. Dwie duże lokomotywy boją się krowy. Boją się, bzdura, powiedział Gabryś. Nie chcieliśmy, żeby biedactwo zrobiło sobie krzywdę, wpadając na nas. Zatrzymaliśmy się więc, żeby jej nie zdenerwować. Rozumiesz, o co mi chodzi, mój drogi Edku? Tak, Gabrysiu, powiedział Edek. Gabryś miał tylko dziwne wrażenie, że Edek rozumiał to aż za dobrze.
Wiesz co? Zapytał Piotrek. Co? Mruknął Gabryś. Wiesz co? To głupie, powiedział Gabryś. Oczywiście, że nie wiem co, jeśli mi nie powiesz, co to jest. Gruby zawiadowca mówi, że praca na bocznicy jest dla mnie zbyt ciężka. Da mi większą lokomotywę do pomocy. Bzdura, powiedział Kuba. Każda lokomotywa mogłaby to robić. Gdybyś więcej pracował, a mniej gadał, ta bocznica byłaby milszym, lepszym i radośniejszym miejscem. Piotrek pojechał po kilka wagonów. Ten głupi stary semafor, pomyślał. Przypominał sobie chwilę, gdy źle zrozumiał sygnał i pojechał do tyłu zamiast do przodu. Nikt mnie teraz nie słucha. Myślą, że jestem głupią, małą lokomotywą i rozkazują mi. Już ja im pokażę, już ja im pokażę. Ale nie wiedział, jak to zrobić. Przed końcem popołudnia czuł się zmęczony i nieszczęśliwy. Przywiózł na stację kilka wagonów. Witaj, Piotrku, powiedział gruby zawiadowca. Wyglądasz na zmęczonego. Tak, proszę pana, jestem zmęczony. Sam już nie wiem, czy stoję na kominie, czy na kołach. Mnie się wydaje, że jesteś we właściwej pozycji, zaśmiał się gruby zawiadowca. Głowa do góry. Nowa lokomotywa jest od ciebie większa i pewnie sama będzie mogła wykonywać całą pracę. Chciałbyś pomóc w budowie mojego nowego portu? Tomek i Tobik pomogą. O tak, dziękuję. Przybyła nowa lokomotywa. Jak masz na imię? Zapytał gruby zawiadowca. Marceli, proszę pana, ale zwykle nazywają mnie Kaczor. Twierdzą, że kołyszę się jak kaczka. Tak nie jest, ale Kaczor podoba mi się bardziej niż Marceli. Dobrze, niech będzie Kaczor. Piotrku, odprowadź Kaczora. Dwie lokomotywy odjechały razem. Wkrótce były już bardzo zajęte. Kuba, Gabryś i Henio obserwowali Kaczora przy pracy. To chyba prosta lokomotywa. Będziemy mieli zabawę i porozkazujemy mu. Kwa, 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 kwa. Dym był wszędzie. Piotrek był zły, ale Kaczor się nie przejmował. Niedługo znudzi im się to. Czy oni ci rozkazują, Piotrku? Tak, odpowiedział Piotrek. Dobrze, powiedział Kaczor. Wkrótce skończymy z tym nonsensem. Szepnął coś. Zrobimy to później. Gruby zawiadowca nie mógł się już doczekać gorącej grzanki z masłem i herbatki. Nagle usłyszał dziwny dźwięk. Wii!
No. A niech to, powiedział i popędził na bocznicę. Kaczor i Piotrek spokojnie usadowili się na zwrotnicy przed domkiem, nie wpuszczając do środka lokomotyw. Gabryś, Kuba i Henio byli wściekli. Przestańcie hałasować, wykrzyknął gruby zawiadowca. Nie chcą nas wpuścić, syknął Gabryś. Kaczorze, wyjaśnij swoje zachowanie. Przepraszam, proszę pana, ale jestem wielką zachodnią lokomotywą. Wykonujemy naszą pracę bez gadania, ale za przeproszeniem Piotrek i ja bylibyśmy wdzięczni, gdyby poinformował pan te lokomotywy, że przyjmujemy polecenia tylko od pana. Cisza! Krzyknął gruby zawiadowca. Piotrku i Kaczorze, jestem zadowolony z waszej dzisiejszej pracy, ale nie z waszego wieczornego zachowania. Spowodowaliście zamieszanie. Gabryś, Henio i Kuba zachichotali. A jeśli chodzi o was, zagrzmiał gruby zawiadowca, zachowaliście się jeszcze gorzej. To przez was to całe zamieszanie. Kaczor ma rację. To jest moja kolej i ja wydaję polecenia. Po odjeździe Piotrka Kaczor musiał radzić sobie sam. I poradził sobie z łatwością. Donald i Darek są bliźniakami. Przybyli ze Szkocji, żeby pomóc grubemu zawiadowcy, choć ten spodziewał się tylko jednej lokomotywy. Bliźniaki chcieli dobrze, ale spowodowali zamieszanie. Gruby zawiadowca nadał im numery Donaldowi dziewięć, a Darkowi dziesięć. Mimo to i tak planował odesłać jedną z lokomotyw do domu. Na bocznicy stał wagonik służbowy, który nie lubił Darka. Wagonik sprawiał mnóstwo kłopotów, gdy trzeba go było odczepić. Pociągi się spóźniały, za co później obwiniano Darka. Darek zaczął się martwić. Donald, jego brat bliźniak, był zły. Z tobą są same kłopoty, powiedział Donald. Wolałbym cię tu zostawić. Nie możesz, powiedział wagonik. Jestem niezbędny. Co ty powiesz? Wybuchnął Donald. Nic, tylko piszczysz i hałasujesz, kiedy trzeba pracować. Dlaczego Darek miałby cię chcieć? Zastanów się. Och, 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 zawołał wagonik. Musisz się lepiej zachowywać. Od tej chwili wagonik był grzeczniejszy. Aż pewnego dnia Donald miał wypadek. Tory były śliskie. Donald nie zatrzymał się w porę. Gruby zawiadowca był bardzo niezadowolony. Rozczarowałeś mnie, Donaldzie. Nie spodziewałem się po tobie takiej mm, niezdarności, a chciałem cię zatrzymać i odesłać Darka.
Przykro mi, proszę pana, powiedział Donald. Mój plan legł w gruzach. Teraz to Kuba będzie musiał mi pomóc w pracy, kiedy tobie będą naprawiać wagon. Kubie się to nie spodoba. Gruby zawiadowca miał rację. Kuba okropnie narzekał. Tylko nie myśl, powiedział Darek, że Donald specjalnie doprowadził do wypadku. Słyszałem o pewnej lokomotywie i wagonach smoły. Cicho, powiedział Kuba, to nie jest śmieszne. Kuba nie lubił, gdy przypominano mu jego własny wypadek. No, no, powiedział Darek. To na pewno nie byłeś ty, Kubo? Nie zaprzeczyłeś. Kuba nie zaprzeczył. Odjechał obrażony. Złości się, chichotał złośliwy wagonik służbowy. Rozzłościmy go jeszcze bardziej. Zapierajcie się, chichotały do siebie wagony. Kuba robił co mógł, ale kiedy dotarli na stację Edka, był wykończony. Na szczęście był tam Darek. Proszę, pomóż mi wjechać na wzgórze, zawołał Kuba. Te wagony płatają mi figle. Już my im pokażemy, powiedział Darek. Lokomotywy wolno, ale pewnie ciągnęły wagony na wzgórze. Kubie zaczynało brakować pary. Już nie mogę, już nie mogę. Zostaw to mnie, zawołał Darek. Kierownik pociągu był zaniepokojony. Jedź spokojnie, wagon się rozsypuje. Wagon rozpadł się na kawałki. Nikomu nic się nie stało. Podjechał Edek, żeby posprzątać bałagan. Pojawił się także gruby zawiadowca. Powinienem był się domyślić, że to Darek, powiedział. Darek był wspaniały, proszę pana, powiedział Edek. Kubie zabrakło pary, ale Darek pracował za trzech. Słyszałem go ze swojej bocznicy. Wystarczyłoby i za dwóch, powiedział gruby zawiadowca. Chcę być sprawiedliwy, Darku, ale nie wiem, naprawdę nie wiem. Gruby zawiadowca podejmował jakąś decyzję. Ale to już zupełnie inna historia. Do świąt Bożego Narodzenia pozostały dwa dni. Cała wyspa Sodor oczekiwała odwiedzin wielu dzieci. Wszystkie lokomotywy brały udział w ostatnich przygotowaniach. Gruby zawiadowca marzył, by w tym roku święta były wyjątkowe. Czekał więc niecierpliwie na Tomka. Pośpiesz się, powiedział, nasza choinka już jest. Musisz tylko ją nam przywieźć, Tomku.
Kaczor chętnie za ciebie popilnuje Ani i Klary. Czy my też będziemy mogli śpiewać kolendy? Zapytał Tomek. Zobaczymy, odrzekł gruby zawiadowca. Chciałbym znowu pośpiewać kolendy, westchnął Tomek, wyruszając ze swoją wielką misją. Tomek szybko odebrał drzewko, niestety w drodze powrotnej trafił na wielką zaspę. Nie mogę się spóźnić, pomyślał, gruby zawiadowca na mnie liczy. Tomek gwizdnął dzielnie i zebrał się, by przejechać zaspę. Niestety nie mógł się ruszyć. Nie to jednak było najgorsze, biednego Tomka zasypał śnieg. Tymczasem wszystkie lokomotywy czekały i czekały. Były złe na Tomka za to spóźnienie. Cisza, powiedział gruby zawiadowca. Tomek wyruszył w drogę powrotną z magazynu, ale nie udało mu się do nas dotrzeć. Na pewno śnieg odciął mu drogę. Nagle wszystkie lokomotywy zaczęły współczuć Tomkowi, a rozsądni bliźniacy, nie czekając ani chwili, wyruszyli mu na ratunek. Nagle na torach napotkali ogromną zaspę. Pomocy! Cii, powiedział Donald, coś słyszałem. To pewnie wiatr, powiedział Darek. Pomocy! Nie, posłuchaj, odparł Donald. Tutaj! Och, to Tomek! Szybko, ta biedna mała lokomotywa musi być przemarznięta do ostatniej śrubki. Kiedy robotnicy przybyli na miejsce, długo myśleli, jak pozbyć się takiej góry śniegu. Maszynista i palacz Tomka, którzy wcześniej schronili się w pobliskiej chacie, przyłączyli się do akcji ratunkowej. W końcu Tomek i choinka zostali uwolnieni spod śnieżnej zaspy. Tomek natychmiast ruszył, aby dowieść drzewko do celu. Gruby zawiadowca przywitał go z radością. W nagrodę za swoją ciężką pracę będziesz mógł pośpiewać kolendy. Pośpiesz się.
Wkrótce na wielkiej stacji wszystko było gotowe. Raz, dwa, trzy. Nagle, jak za dotknięciem różdżki, stację zalało światło. Panie, panowie i dzieci, hip, hip, hurra na cześć naszego dzielnego Tomka. To dzięki niemu wszystko się udało. Nagle rozległ się dziwny warkot. Piotrek i Tobik uśmiechnęli się, ten dźwięk był im znajomy. Dzięki jasnym światłom Harold Helikopter bezpiecznie wylądował w śniegu. Przywiózł ze sobą największą niespodziankę. Świętego Mikołaja. Wszyscy bardzo się ucieszyli. Przyjęcie mogło się rozpocząć. To wcale nie jest przyjemne ugrzęznąć w śniegu, szepnął Tomek do Piotrka, ale dla takiego przyjęcia było warto. Wesołych świąt, Piotrku, wesołych świąt wszystkim.